Biorę udział w jakiejś iluzji.
Mama, ja muszę siusiu.
Ta iluzja mnie przeraża. Rok 2025 to chyba to jak było kiedyś w XIX wieku organizowano pokazy kobiety z brodą, krowy o dwóch głowach.
Mama, trzymaj kciuki.
I tu chyba czymś podobnym uczestniczę. W ogóle ta kamienica <laughs> pokazuje, że tu się chyba coś dzieje niezwykłego. Ten fragment jest odmalowany, a ten fragment już nie jest odmalowany. Biorę udział w wyjątkowej iluzji. Trzech kolesi, którzy biegają tu, coś robią. Trochę obcokrajowców jest. Widzę, że to głównie obcokrajowcy okupują te miejsca. No i to wejście do tej iluzji jest też wyjątkowe. Nie, nie wierzę. <laughs> Nie wierzę. W centrum miasta. Powtórzę. Dobrze, że nie walą w łeb. <laughs> Zapraszają do iluzji, a potem dawać portfele. No ale w sumie skasowali nas na ponad 300 złotych. To dobry wynik, jak za takie 40-50 minut. Ale przyjrzę się, kto tą iluzją zawiaduje.